Pięć tu zostanie stoi. Przygotować się do strzelania. Mamy słuchawki wszyscy? Gotowi? Cel!
Policja! Policja!
Tak od dzisiaj będą wyglądać ćwiczenia w strzelaniu w wykonaniu tarnowskich policjantów. Nie będą już jeździć do Brzeska, bo mają swoją nowoczesną strzelnicę kontenerową wykonaną przez miejscowe zakłady mechaniczne, którą właśnie od wykonawcy otrzymało miasto.
E, chyba więcej niż A K M S. Nie przejdzie. Tak jak patrzyłem.
Ona ile gruba jest?
Z R G P. <laughs> No to, tak, natomiast oczywiście to żart.
Ręczny graniat, granatnik przeciwpancerny, tak?
Strzelnica ma homologację do tysiąca dżuli, e, czyli e, broń krótka dziewięć milimetrów e, parabellum, można strzelać pięć pięćdziesiąt sześć, czyli e, broń maszynowa, karabin e, Beryl.
Julii. Jeszcze? Tak jest. Czyli pokazujemy strzelnicę jako miejską, przekazujemy ją w użyczenie, w użytkowanie Komendzie Miejskiej Policji, ale również zastrzegamy prawo korzystania dla wszystkich organizacji, które by tą umiejętność, tą, te kompetencje chciały wzmacniać, czyli Bractwo Kurkowe, czyli Loki, czyli wszystkie instytucje, które, które mogą trenować, również otwarcie dla szkół.
Koszt takiej strzelnicy to kilkaset tysięcy złotych, ale w tym wypadku nie poniósł go ani samorząd, ani policja.
Tu będzie, panie komendancie, płód.
W ten sposób zakłady mechaniczne wyrównały rachunki za niezapłacony podatek. Od teraz strzelnica nosi imię hetmana Jana Tarnowskiego.
Obecność obiektu strzelnicy na terenie miasta Tarnowa w znacznym stopniu ułatwia organizację oraz przebieg procesu doskonalenia zawodowego z zakresu wyszkolenia strzeleckiego policjantów. Pozwoli ona na zwiększenie objętości czasu treningu, jaki jest wymagany do realizacji zajęć w policji.
Na strzelnicy można strzelać w parach, jest dźwiękoszczelna i może być przewożona w różne miejsca. W dodatku jedna z najbardziej nowoczesnych. Ze strzelaniem w tarnowskiej policji, jak widać, nie jest źle, ale do dziesiątki jeszcze trochę brakuje. Zatem jest co i na szczęście już gdzie ćwiczyć. Julita Majewska, Tarwizja.